Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. I tym razem chciałabym omówić horoskop dla ryb na miesiąc lipiec roku 2019. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, poruszając takie kwestie jak miłość, praca, finanse, a także i kwestie zdrowotne. Horoskop jest ogólny dla wszystkich ryb. Niestety z nie wszystkimi on będzie rezonował. Jeśli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli nie, być może nie nasz wspólny czas tutaj ezoteryczny. Być może za jakiś czas, za jakiś moment to się zmieni. Warto sobie to sprawdzać. Jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami tarota i to właśnie on będzie używany do tutaj horoskopu. Wspieram się bardzo często numerologią w prognozach, karty anielskie i rytuały również nie są mi obce i karty anielskie również będą brały udział w dzisiejszym horoskopie. Na samym końcu będę wyciągała z nich dla Was przesłanie. Horoskop, tak jak mówiłam, konkretny, zdarzeniowy, który pokazuje możliwe historie zdarzeń. Pamiętajcie też o tym, że macie zawsze i wszędzie wpływ na owe zdarzenia i posiadając wcześniej wiedzę na ich jakby temat, możecie wpływać, zmieniać bieg tutaj historii. A włączę podgląd na karty i będziemy zaczynali. No. Okej. Ryby i lipiec 2019. Tarot znów nie odwracam kart, czyli nie czytam odwróconych kart. Pokażcie karty. Możliwy bieg zdarzeń dla ryb w lipcu 2019. Pokażcie karty. Możliwą historię zdarzeń dla ryb. Pokażcie karty. Możliwą historię zdarzeń dla ryb. Pierwsza karta mówi o tym, jaką energią wchodzicie w dany miesiąc. Tutaj. Patrzymy, jak to będzie wyglądało. I teraz tak, tutaj, tutaj, tak. Dobrze. I teraz tak, dwójka monet. Dwójka monet na początku może mówić o takiej dualności. Możecie chcieć gdzieś tam albo dorabiać, albo w jakiś tam sposób tutaj zmieniać historię w pracy z pracą w tle. I teraz tak, dwójka monet mówi o możliwych dwóch źródłach dochodu, z czego gdzieś tam jeden może nie do końca być na Waszą miarę szyty, może być nie do końca taki, jaki się wydawał. Jeżeli chodzi o tutaj decyzyjność, karty pokazują, żeby decyzję opierać na solidnych fundamentach, a nie na takim gdybaniu, na tutaj niepewnych i niepełnych informacjach. To jest bardzo, bardzo ważne.
Gdy będziecie przesuwani w historiach pracy, stanowiska, może gdzieś tam nie do końca ta historia być dla Was korzystna, Wy tak możecie odbierać, że nie czujecie się dobrze po tej zmianie. No też mamy sezon urlopowy i pracodawcy często właśnie te rotacje stosują, bo kogoś trzeba zastąpić. I teraz tak, osoby, które w jakiś tam sposób chcą tutaj prosić o podwyżki, o awanse, karty pokazują, że połowa lipca będzie to dobry czas na takowe działanie, ale trzeba to udokumentować, uargumentować, czyli wykazać swoją gdzieś tam pracą i tą prośbę i wtedy to zostanie uzyskane. Osoby, które szukają pracy, znajdziecie ją sami, czyli nie przez kogoś, nie przez znajome, tylko praca własnych rąk, czyli to, co Wy gdzieś tam znajdziecie, gdzie Wy się udacie, gdzie Wy zadzwonicie, zapukacie jakkolwiek, to daje Wam taką właśnie szansę poszukiwania tychże historii. Będzie możliwe też konieczne dojechanie, czy też gdzieś ewentualnie poza miasto, czy też gdzieś dalej, także też weźcie tą wskazówkę pod uwagę. Taka jest tu podpowiedź od kart. Osoby, które są aktywne zawodowo, to też mówiłam o tych zmianach. Tutaj karty też pokazują, że te osoby, które nie czują się komfortowo w swoim miejscu pracy, chciałyby ją zmienić, również będzie taka możliwość, ale czy Wy z niej skorzystacie, to oczywiście pozostawiam Wam decyzję do tutaj podjęcia. Osoby, które w jakiś tam sposób chcą zmieniać środek transportu, może się okazać nie taki, jaki jest przedstawiany, zatem ostrożnie z takimi decyzjami. I teraz tak, uważajcie też na prędkość. Te osoby, które poruszają się właśnie samochodem, ze względu na to, że może pojawić się jakiś mandacik. I teraz tak, kwestie emocjonalne. Karty pokazują tutaj, że możecie poznać kogoś drogą online, przez telefon, w każdym razie, czy też w drodze, ale dalekiej drodze, bo karta szóstki mieczy mówi o historiach online, ale również i przy dalekich podróżach coś takiego się może zadziać. Zatem osoby, które szukają partnera do związku, to coś takiego się tu zarysuje. Mam też pokazane, że dla osób w związkach wasz partner może również chcieć wyjechać, że za przysłowiową wodę w sprawach pracy. I jeżeli tą decyzję podejmie samodzielnie i będzie szedł w tym kierunku, super, ale w międzyczasie pojawi się propozycja od kogoś jeszcze, żeby dokonywać zmian i ta zmiana nie będzie właściwą według kart. Ta zmiana okaże się chwilowym, pozornym sukcesem i coś zostanie zablokowane. Zatem warto tutaj swojego partnera czy też męża w jakiś tam sposób uczulić na takowe historie. Jeżeli Ty jesteś spod znaku ryby i tego słuchasz, to weź to bardzo proszę pod uwagę.
Osoby w związkach tutaj to były właśnie te historie, panie, które szukają partnerów i w ogóle osoby, które szukają tutaj partnera do związku, to takowe historie się też rysują. Karty też pokazują tutaj, bo to jest tak jedna osoba, tu jest jeszcze pokazany ktoś inny, kto się może również pojawić w tak zwanym międzyczasie, ale ta osoba nie jest gotowa do związku. Może się wydawać fajniejszy, mądrzejszy, ale to nie jest to. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię powrotów z przeszłości, bo karty pokazują, że ktoś z przeszłości, kogo znacie, może chcieć aktywować swoje działania do Was, ale karty pokazują, że to tej osobie wydaje się, że się zmieniła. Nie jest jeszcze gotowa na wkraczanie w historie związkowe, bo stary schemat zostanie niestety powielony. To nie znaczy, że nie chce, tylko tej osobie się wydaje, że sobie już z tym jakby poradziła, czy ze sobą, a nie poradziła sobie. Zatem nie za wcześnie. Warto dać temu czas, warto dać temu tutaj możliwość realizacji w czasie. Osoby, które szukają partnerki, mam tu pokazane, że osoba bardzo taka tajemnicza, taka zagadka dla Was może się pojawić na Waszej ścieżce życia. Możecie uważać też, że ta osoba nie pasuje w ogóle do jakby tych czasów. Ta osoba w jakiś tam sposób nie odnajduje się tutaj. I w zależności, czy będziecie umieli sobie poradzić z taką osobą, czy też funkcjonować przy takiej osobie, wchodzicie w tę relację, bądź też nie. Kobieta bardzo tajemnicza, skryta, ale też bojąca się pewnych rzeczy, obawiająca się pewnych rzeczy, ale tak jakby jej zachowania były nie do końca adekwatne do tychże czasów. To też warto to wziąć pod uwagę. Tutaj kwestie zdrowotne, kości, mięśnie, stawy, sprawy kobiece mi się tutaj pokazują dla Was, ale też i pod koniec lipca zwróćcie uwagę na dobry sen, bo może się bardzo wiele dziać i możecie mieć problem ze snem, a sen jest podstawą do tego, abyście Wy podejmowali właściwe decyzje. I cóż tu dalej jest? Cesarzowa powoli, skrupulatnie, mądrze, opierajcie się na doświadczeniu, a ziarno zostanie zasiane, plony zostaną zebrane po jakimś też czasie. Zatem tak to się rysuje. Kobiety, dla kobiet cesarzowa mówi o tym, zainwestuj w siebie, w swoją atrakcyjność, poczuj się piękna, po prostu. Przesłanie z kart anielskich, przesłanie z kart anielskich, pokażcie karty, przesłanie z kart anielskich dla ryb, przesłanie z kart anielskich dla ryby, przesłanie z kart anielskich dla ryby.
Jasność. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty i wzburzony, niespokojny umysł jest chory, natomiast umysł wyciszony, jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne w cudzysłowie trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. I afirmacja dla Was: mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. I tymże akcentem zakończymy horoskop. Zatem też zakończyłam wszystkie horoskopy na lipiec dla Was. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tych wskazówek, które Wam finalnie wniosą pozytywne zdarzenia, bo karty służą do niesienia nam wskazówek, podpowiedzi, możliwych historii, na które mamy wpływ, bo dzięki tej wiedzy wcześniej wychwytujemy to, co może nie do końca dla nas jest dobre. Karty to taki nasz GPS życiowy, to taka nasza mapa zdarzeń. I w zależności, czy skręcamy w tą historię, którą nam wskazują, czy też nie jesteśmy gotowi, nie chcemy, a nie bierzemy tego pod uwagę, to gdzieś tam stoimy w korku życiowym, bądź też poprawiamy sobie jakość drogi życia. A czego Wam życzę wszystkim, abyśmy poprawiali sobie jakość życia, abyśmy dzięki wskazówkom, informacjom, którym dostajemy nie tylko od kart, ale w ogóle od otoczenia, mogli jak najbardziej podejmować dla siebie tutaj właściwe decyzje. Życzę Wam, abyście mieli dużo miłości, dużo uśmiechu i pozytywnych zdarzeń wokół. Ściskam, całuję, pa pa!